Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Conflict of Nations. Nie wiem dokładnie w którym, ale to nas nie interesuje. Ja tutaj co z tego co widzę już trochę tutaj ten, wziąłem, przejęliśmy Dublin, bardzo ważne miasto dla Irlandii. Przejęliśmy, przejęliśmy tutaj wyspę. Mamy to i tutaj już nasze a, a okręty idą. I tutaj są, tutaj są stałe walki. Dublin przejęliśmy. Tutaj już do... Tutaj będziemy atakować i do Londynu. Londyn musimy przejąć. Teraz ta dywizja rozpoznawcza przyjedzie tutaj. O, Rabat. Coś się tutaj stało w Rabat. O, w Rabat powstał ten tutaj oto. Irlandii, do Irlandii. Obyśmy przejęli Irlandię. Dobra, ten może iść piechota. Byśmy przejęli. On może iść na wyspy, widzowie. Dobra, on może iść na wyspy. A tu już się powinny tworzyć kolejne. Hmm. Gdzie on by mógł iść? Tutaj atak poza zasięgiem. Tu. Dobra, a patroluj. Dobra, na chwilę będzie. To może wyznaczmy go. Patroluj sobie tutaj przy Lizbonie. Ja może niech sobie patroluje tam. Teraz uważajmy na Maroko. Znaczy na Algerię. O, w Rabat powstała ta jednostka, no to tutaj się coś buduje. Przemysł zbrojenny jest. To zdemonizuj jednostkę piechota i jednostki opancerzone. Czołgi, tak. Ma, możemy to już tworzyć, widzowie. Ile jeszcze? dwadzieścia minut, dobra. Fajnie, fajnie, widzowie. W badaniach się coś, jeszcze to się robi osiem godzin. Dobra, mam jeszcze tysiąc sześćset. To już się zrobiło dalej, fajnie. Dobra. Co jeszcze możemy w badaniach robić? Piechota, możemy te helikoptery. Kurde, tysiąc siedemset. Myśliwce jakieś możemy. O, teraz możemy robić bazy lotnicze, jak się te przemysłowe stworzyły. Baza lotnicza. Baza, tak widzowie, baza lotnicza nam się przyda. Tak. Poziom drugi tutaj też nam się przyda. Baza lotnicza, poziom pierwszy też nam się przyda.
Tu przemysł zbrojenny poziom drugi by się przydał. A tu normalnie się tak odbija ten. Za ile on będzie? Niby dwanaście minut, ale patrz, jak czas leci. Tak za cztery sekundy. To będzie tak za cztery, trzy minuty, trzy minuty będzie. Dobra. A więc my możemy... Jak, jak dobijecie tutaj pod tym filmem trzy łapki w górę, to przejmujemy Grenlandię. Jedzie jeden oddział do Grenlandii i dwa do Islandii. I przejmiemy Grenlandię i Islandię. I właśnie potem Danię spróbujemy. A Rosja to tam... Na razie nie widzę, żeby coś atakowało tam Rosja. A tutaj na razie chyba będzie spokojnie sobie ten. A może do jakiejś koalicji nas przyjmą. O kurde. Azja. Indonezja. C S. Mes, ale przepraszam was za tą muzykę, jak mogę. Bo tutaj se zrobili. Zgłoszono. Dobra. Dobra, to może byle gdzie. Przystąpili do ataku. Gdzie? Bo nie, nie przeczytałem. Belfast. Tu. Przegramy to. Przegramy to. Zaatakują nas. Dobra. W Belfast przegramy walkę. Ale mamy Dublin, mamy jedno wielkie miasto. A najbardziej na razie wygrywa tą wojnę Et- Etiopia. Jest pierwsza, Indonezja druga, co jest? Niemcy trzeci. Co jest? Rosja, ale nisko. My jesteśmy, że my będziemy gdzieś tak szanownie. O, jesteśmy. Maroko. Portugal. Przejęliśmy. Jesteśmy wyżej od, właśnie od tej, od Hiszpanii jesteśmy. Mamy lepiej. O, jakaś wiadomość. Uh, what are you doing? Coalition. Me join.
Ja dołączę. Ja chcę dołączyć do waszej koalicji. Central Power. Nie wiem, gdzie wy to macie. Widzę. Fajnie, jakby mnie przyjęli. Dobra, ale... Dobra, ja muszę tutaj... Kill. Ja... Dobra, tutaj. Niech mi tu przyleci. Z powrotem do mnie. Tam Portug... Albo nie, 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 nie. Zostań tutaj. Niech on tu zostanie. Patrolowanie ponad Lizboną. A dobra, mamy Lizbonę. W ogóle możemy tutaj coś zrobić. Aneksja miasta, nie wiem. Bazę wojskową. Mm. Nie, nic tu nie będziemy robić na razie. Fa- fajnie, ale nie. Mm, dobra. Jeżeli oni nas nie przyjmą i widzowie, wiecie co robimy? Dobra, robimy tak. Wysłamy do Etiopii takie coś. I ogólnie teraz możemy sobie pogadać chwilę, jak ja będę ich dodawał. W ogóle dzięki za trzy ka na TikToku. I ogólnie ja sobie nagrywam tak pięć odcinków w sobotę, pięć w niedzielę i potem cały tydzień nie muszę nagrywać. Dopiero sobie w weekendy nagrywam. I z każdej serii po trochę. Teraz mogę wam powiedzieć, że Matfuta będzie, nie będzie trochę długo, bo ja szykuję trochę dłuższe y, serie. Inne serie planuję. Matfuta, skoków będzie coraz mniej. Brawla też będzie coraz mniej. Wszystkiego będzie coraz mniej. Ale będzie więcej za to właśnie tutaj tego, bo teraz sam będę nagrywał często. Do wszystkim ten wysyłamy opcję sojuszu, żeby ten, żeśmy mogli do nich swoje wojska czasami wycofać. W razie jakby ktoś mnie chciał zaatakować. I nie będę się bronił, żeby mieć kogoś, ko, kogoś wsparcie. O, bazę wojskową. Poziom, nie, tego.
Dobra, teraz widzowie przestaniemy to robić. Już wystarczy. Dobra, ej. Ktoś przyjął w ogóle? Na razie. Na razie nikt nie przyjął. Dobra, spokojnie. Ej, stop, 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 stop. Co się dzieje? Zdemoralizuj jednostkę. Piechota. Tu piechota. Dobra. Piechota. No, Jezu, ale tu muzyka leci. Dobra, tu już nie musimy robić. Dobra, mamy dosyć dobrą armię. Zobaczcie, jaką mamy armię. Dobra, wiecie, co my możemy zrobić ogólnie? Ustawić tu przy granicy z tymi. Postawimy trochę czołgów. W razie ich ataku przystawimy do nas tutaj. Dobra, on się tam będzie przenosił. Dobra, tego wysyłamy tu na wyspy, żebyśmy mogli tutaj ich pokonać. Dobra, ktoś zmienił z, nam, z nami frakcję, dobra. A tu muzyka leci dosyć głośna, widzowie, to też trochę przeszkadza. Dobra, tutaj ich wszystkich tutaj przejmujemy. Ale dużo będzie trzy na razie, co każdy stworzenie czołgów, chociaż jeden będzie stał przy granicy z Alg- Algerią. Bo to, co oni mogą nas zaatakować w każdym momencie ogólnie. Więc ja się trochę ich boję. Znaczy nie boję się ich, tylko boję się ich ataku, bo jak oni nas zaatakują, to już jest koniec. A tu jakbym zrobił? Glasgow będzie szybciej.
Dobra, Glasgow możemy zaatakować, bo to będzie fajne. I Ceylon będzie. O, niedługo. Dobra, a więc widzowie, to by było na wszystko. Cześć, pa!